Znasz bajkę o dzikiej kaczce?
Nie.
<laughs> To opowiem ci.
To jest.
Jedna kaczka miała parę jajek. Wszyscy jajka już się urodzili, a jedna jajka została. Ona była trochę większa. Już inni mówili do kaczce, nie, to będzie inna, nie będzie pewnie inny w ogóle ptak, w ogóle nie będzie mogła pływać. Matka cały czas broniła. Urodziła się, wyglądała jak zwykła kaczka, tylko trochę większa. Potrafiła pływać. No, wszyscy inni zaczęli nienawidzić ją i wygonili. Kaczka dużo podróżowała. Szukała różnych miejsc, poszła do lasu, do jeziora, przyszła zima, przyszła wiosna i nagle ona jest w jeziorze.
W jeziorze.
I patrzy i widzi, jak lata inne ptaki, takie wielkie łabędzie, piękne. Ona marzyła, żeby być taka jak oni. I potem ona popatrzyła w jeziorze i zauważyła, tam też łabędź.